Cześć kochani, witam Was ponownie na kanale House of Makeup. Wiecie co? Jestem właśnie na zakupach spożywczych i stwierdziłam, że wdepnę do Rossmanna, ponieważ słyszałam, że pojawiła się nowa kolekcja Magdy Pieczonki i co się okazało? Właśnie jest ona przed moimi oczami, więc kiedy tylko pojawiają się ciekawe nowości, to wiecie, że jestem na posterunku i testujemy. Zapraszam na odcinek. Czasem takie spontaniczne odcinki są najlepsze i zobaczcie, mamy tutaj kolekcję, jest podkład i z tego powodu bardzo się cieszę, uwielbiam testować podkłady. Mamy jeszcze, co my tutaj mamy? Jest jakaś mgiełka, utrwalająca makijaż, bardzo fajnie. Mamy róże do policzków, wybiorę sobie jakiś jeden kolor. Jest korektor, ale ekstra, oczywiście go sprawdzimy. Co my tutaj jeszcze mamy? Mamy rozświetlacz, mamy maskarę i to nawet dwie, więc za chwilę się zastanowię, którą wziąć. I mamy tutaj jeszcze jakąś kredkę, ale czy ona jest z tej kolekcji? Muszę sprawdzić. Kochani, jestem już w studio. Dzisiaj na cześć tej pięknej, słonecznej pogody zrobiłam sobie wiosenny makijaż, oby to słońce utrzymało się z nami jak najdłużej. Przechodząc do testu, słowem wstępu powiem Wam, że jak tak w domu na spokojnie zaczęłam przyglądać się tym kosmetykom, to ku mojemu zdziwieniu i zaskoczeniu tylko na dwóch kosmetykach była informacja by Magda Pieczonka. Było to dla mnie zaskakujące, ponieważ jednak wszystkie kosmetyki, które kupiłam do dzisiejszego testu, były wyróżnione na tym standzie, za którym było zdjęcie Magdy. Tak czy inaczej, każdy z tych kosmetyków sobie przetestujemy, ponieważ są to nowości, ale informacja o współpracy była tylko na dwóch produktach. Powiem więcej, przygotowując się do tego odcinka, szukałam informacji na Instagramie Magdy, na Instagramie A A i żadne z tych miejsc nie dało mi informacji o tych kosmetykach, nie znalazłam nic. Jedyne miejsce, w którym co nieco znalazłam, to był profil, w których te kosmetyki były po prostu opisane, oznaczone. To był jakiś profil promocyjny na Instagramie i tam z kolei była informacja, że wszystkie kosmetyki z tego standu są od Magdy Pieczonki. Jak jest, tak naprawdę nie wiem, myślę, że niebawem się dowiemy, ale z dzisiejszego odcinka na pewno przekonamy się, które kosmetyki warto kupić, a których unikać. Zaczynamy od maskar. Były dostępne dwa tusze do rzęs, więc stwierdziłam, że sprawdzimy obydwa. Jeden na jednym oku, drugi na drugim. Pierwszy z nich to tusz o nazwie Full and Long Lashes So Big. Jak mniemam, będzie to maskara pogrubiająca. Z tyłu tutaj nie znajduję żadnych większych informacji, ale na to liczę. Jeżeli chodzi o koszt tej maskary, to ja zapłaciłam za nią dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, ale ona była objęta rabatem, ponieważ w cenie regularnej kosztuje trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Drugi tusz do rzęs to jest tusz o nazwie Bubble Curl Mascara, czyli jak się domyślam podkręcający, i ten tusz kosztował piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, w cenie regularnej kosztuje dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Pierwszy tusz, który sprawdzimy, czyli So Big, ma taką silikonową szczotkę. Jak dobrze wiecie, lubię takie szczoteczki, więc teraz sprawdźmy jej efekt.
Po pierwszej warstwie zdecydowanie bardziej widzę wydłużenie, aniżeli pogrubienie, ale oczywiście postaram się ten efekt dobudować i zobaczymy, co się wydarzy. Tusz dopracowany. Muszę przyznać, że rzęsy są naprawdę dobrze rozdzielone. Taki efekt rozdzielenia wręcz nieczęsto się spotyka. Przyznam, że na ten moment trochę brakuje mi tego pogrubienia, ale może maskara rozkręci się przy dłuższym używaniu. Na ten moment efekt jest naprawdę ciekawy i gdyby jeszcze rzęsy były trochę mocniej pogrubione, to w ogóle stwierdziłabym, że jest super. I teraz druga maskara Bubble Curl. I tutaj też mamy do czynienia z silikonową szczotką, ale w takim bardziej wygiętym kształcie, nieregularnej długości włosków, ponieważ zobaczcie, z tej strony włoski mamy krótsze, z tej zaś dłuższe, więc podejrzewam, że tusz był tak projektowany, żeby można było z nim zarówno mocno pogrubić rzęsy właśnie tą częścią niższą, jak również wydłużyć tą, w której włoski mamy dłuższe. Sprawdźmy. Najpierw od nasady. No tutaj to już w ogóle mam wrażenie, że ta pierwsza warstwa jest dość delikatna, no ale klasycznie postaramy się ten efekt dobudować. Rzęsy dopracowane, co za zaskoczenie! Naprawdę nie spodziewałam się, że przy tak delikatnej warstwie ten tusz będzie można tak świetnie zbudować. Powiem więcej, podoba mi się to, że właśnie ta pierwsza warstwa jest taka super delikatna, super łagodna, jeżeli ktoś właśnie preferuje taki naturalny efekt podkreślenia rzęs, ale jednak zobaczcie, jak te rzęsy udało mi się zbudować. Nie powiedziałam jeszcze jednej rzeczy względem tej maskary Full and Long Lashes So Big, a mianowicie takiej, że jak na moje rzęsy brakuje mi tego wydłużenia i zobaczcie, jak wyraźnie to widać, kiedy porównujemy obydwie strony. Strona z maskarą Bubble dała takie mocne pogrubienie, wydłużenie i wyczernienie tych rzęs i ta szczotka bardzo mi się podobała, ponieważ właśnie ta strona, w której te włoski były krótsze, pozwalała mi na takie fajne dotarcie do tej samej nasady rzęs. Wiecie, że ja lubię podkreślać rzęsy poprzez takie przymykanie oka i wyciąganie zygzakowatym ruchem i właśnie ta nasada dała mi piękne, mocne pogrubienie, natomiast ta dłuższa część sprawiała, że ja sobie te włoski tak wyciągałam do góry, wydłużałam. No jestem bardzo zadowolona. Przechodzimy teraz do podkładu Sapphire Long Lasting Foundation. Kosztował mnie on trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Producent mówi o nim rewitalizujący podkład pielęgnujący. Kupiłam sobie go w odcieniu sześćset dwa Nude i zobaczmy jeszcze na wskazówki na tyle opakowania. Sapphire Foundation to więcej niż podkład i szybko zapomnisz, że masz go na twarzy. Jest ultra lekki, idealnie się rozprowadza i stapia się ze skórą, tworząc naturalny efekt drugiej skóry. La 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 la. Zobaczmy, czy są jeszcze jakieś wskazówki aplikacyjne. Są.
Nakładaj na uprzednio przygotowaną skórę za pomocą palców lub ulubionego akcesorium do makijażu. Omijaj okolice oczu, nakładamy. W Rossmannie nie było testerów tego podkładu, więc dobór odcienia był dość intuicyjny, ale zdecydowałam się na kolor pośredni, ponieważ jestem trochę opalona, więc mam nadzieję, że sytuacja będzie troszkę lepsza niż w podkładzie Nivea. Nałożyłam sobie już podkład na moją dłoń i jak widzimy, konsystencja jest dosyć zbita, ale jednocześnie troszkę ten podkład idzie w dół, więc być może rzeczywiście będzie lekki na twarzy. Zapachu nie wyczuwam, wydaje mi się, że w ogóle jest bezzapachowy i kolor tutaj na dłoni wygląda naprawdę fajnie, dosyć neutralnie, nakładajmy. Tutaj pierwsze wrażenie kolorystyczne po położeniu go na moją skórę wydaje się być rzeczywiście dosyć stonowanym pod kątem kolorystycznym. Ok, rzeczywiście jest lekki. Czy się stapia? Uważam, że tak, ponieważ tylko i wyłącznie poprzez aplikację dłonią, zobaczcie, jak łatwo i ładnie on się nałożył i ta skóra rzeczywiście tak żyje, wygląda zdrowo. Pierwsze wrażenie super. No nakłada się naprawdę prosto. I zaraz klasycznie dopracujemy gąbką. Wydaje mi się na ten moment, że podkład trochę się utlenia. Wiem, że to jest taka bardzo wstępna aplikacja, natomiast w niektórych miejscach, gdzie tak po prostu szybciej go rozprowadziłam, widzę takie ciemniejsze miejsca, ale jeszcze nie wyrokujmy. Oczywiście postaram się podkład dopracować gąbką. I zobaczymy przy okazji, jak z kryciem. Bo wydaje mi się, że to krycie jest tutaj takie lekkie wręcz do średniego. Tak, jest świetlisty, podoba mi się ten efekt. Ale mocnego krycia to my tutaj raczej nie zbudujemy. Podkład rozprowadzony i w tej chwili mam następujące wnioski. Teraz już jestem pewna, że on się utlenia, ponieważ po pełnym rozprowadzeniu, po odczekaniu chwili, ja jednak trochę się przyciemniłam. Jeżeli chodzi o uczucie na skórze, to podkład jest bardzo komfortowy, jest bardzo przyjemny. Rzeczywiście nie daje poczucia tego, że w ogóle jest na mojej skórze jakiś makijaż, ale jednak muszę zwrócić uwagę na fakt, że on się naprawdę mocno błyszczy. Nie wiem, czy jednak trochę nie za mocno. Ja bardzo lubię, kiedy moja skóra żyje, kiedy wygląda zdrowo i naturalnie, ale jednak tutaj ten błysk jest taki wręcz prawie że olejkowy. Możecie dać znać w komentarzach, czy podoba Wam się takie wykończenie. Natomiast po prostu coś takiego trzeba lubić. Dla mnie ten błysk jest jednak trochę za mocny. Podkład rozprowadzony, więc teraz przechodzimy do korektora. Korektora o nazwie Moon Glow Concealer. Kosztował on trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć i ja go kupiłam w odcieniu zero dwa Nude, ponieważ żadnego innego nie było. I dlatego też zastanawiam się, czy ten korektor występuje tylko w jednej wersji kolorystycznej, czy też po prostu w moim Rossmannie nie było innych kolorów.
Powiem Wam jeszcze jedną rzecz. To jest korektor, który ma formę sztyftową, a ja nie przepadam za takimi korektorami, jeżeli chodzi o krycie niedoskonałości pod moimi oczami, ponieważ zazwyczaj sztyftowe korektory są po prostu dla mnie za ciężkie i za mocne, ale może tym razem miło się zaskoczę. Przeczytam Wam jeszcze parę słów od producenta. Kremowy korektor do twarzy i pod oczy w sztyfcie. Wydajny korektor w postaci praktycznego sztyftu, który idealnie rozprowadza się na skórze. Bardzo dobrze kryje i tuszuje wszystkie niedoskonałości oraz świetnie wygładza skórę. Sprawdźmy. Zobaczcie, jakie to jest w ogóle wielkie. Korektor ma taką wykręcaną formę, coś mi się wydaje, że będzie ciemny. Nie będę go nakładała bezpośrednio ze sztyftu, ponieważ myślę, że to nie będzie najlepszy pomysł, tylko po prostu zaaplikuję go palcem. Tutaj zobaczymy sobie krycie. Jest dosyć kremowy, nie mogę powiedzieć, ponieważ całkiem przyjemnie nakłada mi się go na palec. Mam na myśli to, że on nie jest właśnie taki suchy, jak często to ma miejsce w przypadku sztyftowych korektorów, tylko tutaj jest całkiem, całkiem. Nałożę go palcem i zobaczymy. Chyba nie jest aż tak ciemny, jak się tego spodziewałam. Wręcz bym powiedziała, że jest trochę tłustawy. Hmm. Mam jakieś takie trochę mieszane uczucia, ponieważ nie do końca podoba mi się to, że ta konsystencja jest tak mocno właśnie tłustawa i również wyświecająca się. Ten kolor też nie jest dla mnie idealny, ale nie będziemy oceniać tego korektora na podstawie koloru. Natomiast jeżeli chodzi o wrażenie pod okiem, to tak, no nie wiem, no nie jestem przekonana. Moi drodzy, mimo wszystko na drugą stronę postaram się nałożyć ze sztyftu. Zobaczymy, czy to w ogóle ma ręce i nogi. Taki trochę specyficzny pomysł, tak duży korektor właśnie do okolicy pod okiem. Może nie było jakoś najtrudniej, ale na pewno nie był najbardziej precyzyjny. No naprawdę mam mieszane uczucia. Nie podoba mi się to, że właśnie on ma taką nadmiernie tłustawą konsystencję. Tak wygląda rozprowadzony korektor. Trzeba przyznać, że on naprawdę ma całkiem dobre krycie. Powiedziałabym, że średnie, ale sądzę, że można byłoby nawet je zbudować, ale po prostu już więcej krycia nie potrzebuję, ponieważ on skorygował moje zasinienie pod okiem. Nie do końca dobrze czuję się z tą konsystencją, ale nie chcę jeszcze wyrokować, ponieważ oczywiście utrwalę ten korektor pod oczami, ponoszę go w ciągu dnia i zobaczymy, jak on będzie się trzymał. Ja dzisiaj nałożę sobie puder pod oczy z My Secret. No proszę, jakie miłe zaskoczenie! Po przypudrowaniu ten korektor pięknie połączył się z pudrem. Niesamowicie podoba mi się ten efekt wygładzenia. Skóra pod okiem jest naprawdę ładnie wyprowadzona i jeśli jeszcze to się dobrze utrzyma, to możemy mieć do czynienia z naprawdę dobrym korektorem pod oczy. Zaskakująco nie mogę się napatrzeć na moją okolicę pod okiem, w ogóle nie jest za tłusto, a czuję piękny efekt wygładzenia. I tym optymistycznym akcentem przechodzimy do produktu do modelowania. I jak zapewne zauważyliście, nie przypudrowałam mojej strefy T, ponieważ dwa produkty, które będziemy teraz testować, są w formie sztyftowej i mokrej.
I zaczniemy sobie od sztyftu o nazwie Stick to Glow Golden Sun. I to jest sztyft rozświetlający, natomiast ja już patrzyłam na jego odcień i on na sto procent będzie dla mnie za ciemny, jeżeli chodzi o klasyczną formę rozświetlania, więc uznałam, że użyję go inaczej. I tak chciałabym sprawdzić jego właściwości, więc postaram się zrobić nim takie słoneczne, lekko rozświetlające modelowanie. On mnie kosztował dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, natomiast była to oferta promocyjna, normalnie kosztuje on trzydzieści dziewięćdziesiąt dziewięć. Dawno takiego modelowanka nie było, więc też fajnie. Trochę wzdłuż policzków, trochę na szyję, na czoło, nos i rozprowadzę rozświetlacz gąbką. Ten odcień jest dość pomarańczowy, ma jednak trochę tych właśnie takich pomarańczowawych tonów, ale ładnie się rozprowadza. I wiecie, pomimo tego, że tutaj mamy rzeczywiście to rozświetlające wykończenie, to nie mogę powiedzieć, że to jest taki zbyt mocno drobinowy efekt, który mi przeszkadza, tylko wygląda tak po prostu jak z wakacji. Chyba głodnemu chleb na myśli, aż się trochę rozmarzyłam. Rozświetlacz rozprowadzony i możecie dzisiaj zobaczyć, jak on wygląda w formie bronzera. Uważam, że nadał lekkości tej twarzy, wygląda dość naturalnie, ale jednak przeszkadza mi ten zbyt pomarańczowy ton. Gdyby on był bardziej neutralny, to moim zdaniem po prostu byłby łatwiejszy w użyciu i bardziej uniwersalny. No ta pomarańcza nie wygląda najlepiej, ale przejdźmy teraz do jeszcze jednego produktu uzupełniającego modelowanie twarzy z kolekcji, czyli do różu do policzków Moon Glow Blusher. I tutaj akurat były, z tego co pamiętam, trzy odcienie. Ja zdecydowałam się na odcień zero jeden Elegant Pink. On wygląda następująco. W sztyfcie całkiem mi się podoba, ponieważ jak wiecie, uwielbiam zgaszone odcienie różów do policzków, więc teraz zobaczmy, czy równie pięknie będzie wyglądał na mojej twarzy. I ten produkt kosztował mnie trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Oj, mocny. Ale ładnie się rozprowadza. Nałożę sobie już go teraz palcem, trochę bezpieczniej. Kolor jest czymś, co lubię. Aczkolwiek jak widzimy, mamy tutaj do czynienia z takim no naprawdę dosyć mocnym natężeniem, więc trzeba uważać, żeby po prostu nie przesadzić. Dla mnie nawet jest chyba wręcz trochę za mocny. Ja teraz jeszcze przypudruję swoją twarz, żebyśmy zobaczyli, jak to wszystko będzie wyglądało utrwalone i zmatowione pudrem.
Podkład moim zdaniem sporo zyskuje po kontakcie z pudrem, ponieważ tutaj pozbywamy się tego efektu nadmiernego błysku, ale jednocześnie nie ma takiego poczucia zważenia, ponieważ czasami te, kiedy te konsystencje są kompletnie inne, to puder wcale nie pomaga, tylko po prostu te konsystencje się kłócą, a jak widzimy tutaj zaczyna się robić naprawdę nieźle. No gdyby nie te niektóre tony, to byłoby naprawdę super. Kochani, makijaż skończony. Mamy w tej chwili godzinę dwunastą piętnaście. Jak pracowało mi się z poszczególnymi kosmetykami, to wiedzieliście w trakcie testu, a ja teraz muszę Wam przekazać jeszcze jeden mały wniosek, a mianowicie zaczęłam zauważać, że maskara Bubble trochę już mi się odbija pod brwiami. Zobaczymy, czy ten efekt się spotęguje, czy też zostanie tylko i wyłącznie na takim poziomie odbicia, ale oczywiście ocenimy sobie w pełni trwałość wszystkich kosmetyków, ponieważ postaram się teraz pochodzić w tym makijażu tak długo, jak to tylko możliwe i widzimy się już za moment, czyli na podsumowaniu. Kochani, jestem z powrotem. Mamy w tej chwili godzinę dwudziestą czterdzieści trzy i to jest najwyższy czas na podsumowanie tego makijażu po kilku godzinach noszenia. Zaczynamy od omówienia maskary Full and Long Lashes So Big. Jedynym plusem tej maskary jest efekt rozdzielenia, który naprawdę niezwykle mi się spodobał, ale tak bardzo brakuje mi tutaj efektu wydłużenia, pogrubienia i po prostu dania moim rzęsom efektu, jaki lubię, że to nie jest tusz, który ja będę używać. Dodam jeszcze, że on się minimalnie pokruszył, więc jestem na nie. A teraz drugi tusz, czyli Bubble Curl Mascara. Ten tusz zdecydowanie dał mi efekt, który o wiele bardziej mi się spodobał. Dał mi efekt wydłużonych, pogrubionych i podkręconych rzęs, więc jaka szkoda, że on się tak istotnie poodbijał pod łukiem brwiowym. On zaczął się już odbijać bezpośrednio po skończeniu tego makijażu, natomiast w tej chwili, po upływie kilku godzin, widzimy, że ten test trwałości niestety nie wypadł najlepiej. A teraz przechodzimy do podkładu. Z ciężkim sercem muszę przyznać, że podkład ten sprawił, że po kilku godzinach noszenia czuję się wyjątkowo nieświeżo i wyjątkowo niekorzystnie. Jest mi szkoda, że to tak wypadło, ponieważ widziałam naprawdę duży potencjał w tym produkcie. Na początku podobał mi się ten efekt delikatności, ten efekt, miałam wtedy nadzieję stopienia się ze skórą, natomiast pierwsze schody zaczęły się pojawiać, kiedy po prostu zaczynałam dopracowywać ten podkład. Bardzo szybko zauważyłam w nim nadmiernie świetliste i takie po prostu oleiste wykończenie. Puder dużo mu tutaj dał, dał mu ten efekt wygładzenia, natomiast noszenie po, w ciągu dnia tego podkładu pokazało, że właśnie ta nadmiernie oleista konsystencja po prostu niedobrze współpracuje z moją skórą. Podkład ten podkreślił fakturę skóry, podkreślił rozszerzone pory i dał efekt takiego nierównomiernego wyprowadzenia tej skóry. Niedobrze czuję się w efekcie, w którym te pory są nadmiernie podkreślone, w efekcie, w którym podkład jest po prostu powycierany, więc szkoda, ponieważ miałam po prostu nadzieję na to, że to będzie fajna, lekka propozycja, która po prostu będzie pięknie żyła na tej skórze.
Myślałam sobie w ciągu dnia, zastanawiałam się nad tym, czy może ten podkład będzie fajną propozycją dla osób, które mają skórę suchą, które potrzebują nawilżenia i które nie mają rozszerzonych porów. Być może, ale pewna nie jestem. Jestem zaś pewna, że dla mnie to nie jest dobry podkład. Kolejny produkt do omówienia to korektor Moon Glow Concealer. To też jest rodzaj produktu, w którym widziałam potencjał, więc w pewien sposób widzę tutaj zależność pomiędzy podkładem i korektorem, a zależnością tą jest dla mnie fakt, że one naprawdę nieźle wyglądały po przypudrowaniu, a w teście trwałości pojawiły się schody i czar po prostu prysł. Z przykrością stwierdzam, że okolica pod moim okiem jest obciążona i nie mam tutaj na myśli koloru, ale jednak pomimo tego pięknego, wygładzonego efektu bezpośrednio po zastosowaniu pudru, już po upływie pierwszej godziny zaczynałam czuć tą ciężkość. Zaczynałam mieć wrażenie, że to nie jest efekt lekkości i takiego delikatnego ujednolicenia kolorytu skóry pod okiem, tylko efekt czegoś, co czuję, co widzę, w czym czuję się ciężko. To jest korektor, który po prostu obciążył nadmiernie skórę pod moimi oczami i ten efekt tłustości po prostu by mi nie przeszkadzał, gdyby puder sobie z tym poradził, natomiast mam wrażenie, że właśnie ta tłustość się wybiła. Dodatkowo jeszcze trochę podkreśliła zmarszczki i sprawiła, że ja naprawdę niedobrze się czuję w tym produkcie. Szkoda, ponieważ właśnie był tutaj potencjał, ale znowu ta trwałość pokazała nam, że jestem na nie. Przed nami kremowy rozświetlacz do twarzy i ciała Stick to Glow. Kurczę, znowu widzę potencjał w tym produkcie. Miałam nadzieję, że on będzie wyglądał fajnie, ale jednak nie mogę przeżyć tego, że ta nadmiernie pomarańczowa podstawa tego produktu dała mi nadmiernie pomarańczowe wykończenie mojego makijażu. Produkt ten podobał mi się aplikacyjnie, on się naprawdę ładnie rozprowadzał, ale ta twarz nie wygląda dobrze. Ten koloryt jest dosyć ciężki w użyciu i myślę, że tutaj nie chodzi tylko o mnie, ale po prostu dla wielu osób tak pomarańczowe wykończenie będzie po prostu nie do użycia. Zamysł był fajny, byłam dobrze nastawiona do tego produktu, trochę się powycierał, nie mogę tego nie powiedzieć, ale gdyby ten kolor byłby lepszy, to na pewno ocena końcowa również byłaby o wiele lepsza. Róż do policzków podsumuję krótko, zwięźle i na temat. Dla mnie to jest taki kosmetyk, który trudno zepsuć. Powinien to być rodzaj bardzo szybkiej aplikacji, bardzo bezproblemowej i bardzo łatwej. A tego nie mogę powiedzieć o tym różu do policzków, ponieważ on nie aplikował się najprościej. Trzeba było uważać, żeby nie nałożyć go za mocno, żeby nie stworzyć efektu przesadnego podkreślenia policzków. I co najdziwniejsze, przy tak intensywnej aplikacji on nie utrzymał się najlepiej, więc nie będę go już używać. Kochani, to już wszystko na dziś. Dawno nie robiłam odcinka, w którym kosmetyki miałyby tak duży potencjał, które tak nieźle wyglądałyby bezpośrednio po skończeniu makijażu, a tak kiepsko wypadłyby w teście trwałości. Większość testowanych przeze mnie dzisiaj kosmetyków nie sprawdziła się dobrze po kilku godzinach noszenia. Jest to dla mnie zaskakujące, ale zobaczcie, ile właśnie dają takie odcinki, w których możemy sobie zobaczyć, jak ten makijaż wygląda właśnie po noszeniu go w ciągu dnia. No tutaj nie wypadło najlepiej, ale to też jest ciekawy wniosek. Szkoda, ponieważ miałam nadzieję na to, że niektóre z tych kosmetyków zagoszczą w mojej kosmetyczce. Napiszcie koniecznie w komentarzach, czy Wy widzieliście już tą kolekcję, czy przetestowaliście coś z tych kosmetyków i jakie są Wasze wnioski.
Jeżeli odcinek Wam się podobał, jeżeli był dla Was przydatny, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie mi kciuki w górę, subskrypcję i do zobaczenia następnym razem. Buziaki! Mua.